Była noc, ciemna noc, jak mgła. Była noc, ciemna noc, ona szła. Dokąd idziesz, panienko taka krucha, Jasiełko do Betlejem, panienka szła. Dokąd idziesz, panienko taka krucha, Jasiełko do Betlejem, panienka szła. Była noc, jak mgła, była noc, ciemna noc, ona szła. Tam przez ciemność nadzieję niosła ludziom, nadzieję świt nowego, lepszego dnia. Tam przez ciemność nadzieję niosła ludziom, nadzieję świt nowego, lepszego dnia.
Te święta uroczyste, w te święta grudniowe, gdy do Wigilii wszystko już jest prawie gotowe, my do naszej szkoły najbliższych zapraszamy, ponieważ świąteczną opowieść dziś wam przedstawiamy. Zatem wszystkich serdecznie witamy i bożonarodzeniową uroczystość zaczynamy.
W pewien bardzo mroźny ranek, gdy Mikołaj smacznie spał, dźwięk dzwoneczków go obudził i do pobudki sygnał dał. Jeden z elfów dość nerwowy na zegarze skupił wzrok.
Wstawaj, święty Mikołaju.
Kochany panie Mikołaju, my tak czekamy każdej zimy. Dlaczego zawsze pan przychodzi do nas, gdy śpimy? Czy to już musi tak pozostać? Czy to jest w księgach zapisane? Ja od prezentu bym wolała spotkanie z panem. I wiem od dzieci, że z radością chciałyby słuchać pana głosu. W mróz ogrzejemy panu uszy piosenką gorącą jak rosół. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Zawsze bądź wśród nas, Mikołaju.
Mikołaju, Mikołaju nasz. Kochany panie Mikołaju, dziewczynka z bardzo smutną minką pyta mnie o to, czy pan znajdzie prezent pod choinką. Czy ktoś o panu nie zapomni, że panu smutno będzie potem? Dzieci chcą panu dać w prezencie serca szczero złote. Takie serduszka pięknie grzeją w długich podróżach wśród zamieci. Dzieci są pana Mikołajem, a pan jest Mikołajem dzieci. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Zawsze bądź wśród nas, Mikołaju, Mikołaju. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Zawsze bądź wśród nas, Mikołaju, Mikołaju, Mikołaju nasz.